Dzień dobry, ze mną Max Wechta, drugi bezbłędny Polak w naszym Grand Prix Cavaliada Winter Tour. Max, masz już ze sobą zwycięstwo w konkursie dużej rundy w piątek. Widać, że jesteście w fenomenalnej formie. Jak wrażenia po dzisiejszym przejeździe?
Wrażenia bardzo dobre. Zawsze jak jest zero, to wrażenia są super. E, Fibonacci skakał naprawdę e, bardzo dobrze. Troszeczkę mieliśmy fart na drugiej przeszkodzie, bo w drąg tam się bardzo mocno zakołysał, ale chyba dzięki temu później złapał troszkę czujności. Zresztą podobna sytuacja była w pierwszego dnia. E, też na pierwszej stacjonacie mocno się puknął, ale dzięki temu później zachował czujność. E, I wszystko poszło zgodnie z planem. E, słuchał się mnie. Do ostatniej przeszkody nawet dodałem jedną fulę, tam jest siedem, ja zrobiłem osiem. Wiedziałem, że muszę mocno skrócić po dużym skoku na przedostatnim okserze. I, i, I po prostu troszeczkę za mocno zareagował. Już wiedziałem, że byłem w takim momencie, że albo będzie troszeczkę za daleki odskok, albo za bliski, więc zdecydowałem się na troszkę bliższy, bo on jednak stacjonaty woli z bliższych dystansów skakać. A też zastanawiałem się wczoraj, bo Celtia jest też w dobrej formie i zastanawiałem się, którego konia wybrać. Do wczoraj była wpisana Celtia, ale wczoraj wieczorem zmieniłem zdanie i chyba dobra decyzja.
No zdecydowanie. Powiedz jeszcze, jak oceniasz dzisiejszy parkur? Widać, że dużo zawodników ma też problem z normą czasu.
E, tak, dla mnie, ja się wystraszyłem, bo chyba celowniki się nie zatrzymały, raczej odliczanie czasu na tablicy i pokazało mi siedemdziesiąt siedem sekund, więc pierwsza myśl była, że przekroczyłem normę czasu, ale mówię, trzy sekundy to troszeczkę za dużo jak na Fibonacciego, on nigdy z tym nie ma problemów. Fakt faktem, tu dodałem fullę, z dwa razy złapałem drugi dystans, ale wydawało mi się to niemożliwe. E, więc, e, więc na szczęście to była tylko pomyłka sprzętu. A parkour myślę, że fajny. Początek jeden dwa, linia fajna na, na zaczęcie parkouru. Później już myślę, że w miarę techniczny najazd na szereg. Tego się bałem, bo właśnie Fibonacci lubi takie kombinacje zrzucać z prawego lub z łuku do podwójnego szeregu okser stacjonata, ale <laughs> na szczęście dobrze przemyślałem sprawę i w domu to przećwiczyliśmy. Więc skoczył to bardzo dobrze. Końcówka jest trudna, wydaje mi się. Potrójny szereg ok, a końcówka robi się trudna. Znowu jest najazd sześć, siedem, osiem lub dziewięć fule, a potem już triple bar, jeszcze tak cofnięty, więc prowokuje do mocniejszych najazdów i cztery fule ciasne do takiej stacjonaty niezabudowanej, tylko z rowkiem cofniętym i tam jest dużo błędów z tego, co widziałem. I ostatnia, ostat-, przedostatnia linia też jest trudna, na trzy fule, wąska stacjonata do oksera, więc widać, że Arek Wekfert tutaj zastosował bardzo, może nie poszedł w wysokość, ale poszedł w czas i w, w normę czasu i w technikę optyczną i metrażową, powiedzmy, w liniach.
Jakie są Twoje nadzieje na rozgrywkę, która już niedługo się rozpocznie? Jaki masz plan, jaka strategia? Ryzykujesz?
No na pewno trzeba. Mam nadzieję, że nie będzie za dużo zawodników tam. Stawiam koło dziesięciu, powinno, powinno wejść, chociaż, chociaż czasem różnie to bywa. Tak, chcę zaryzykować, już oglądałem, jakie tam przeszkody są w rozgrywce, więc myślę, że dobry czas jest do zrobienia, Fibonacci jest w dobrej formie, więc nie mamy tu nic do stracenia.
Dziękuję Ci ślicznie za rozmowę. Ja oddaję głos do studia.